Meksykański serial La Bandida podbił serca polskich widzów. Historia Gracieli Olmos fascynuje, tak jak aktorka, która się w nią wciela. Prosto z Los Angeles, specjalnie dla fanów serialu Sandra Echeverría.
Usiądźmy, wszystko ci opowiem.
Porque
Zawsze prosiłam, żebyś opowiedziała mi o sobie.
yo siempre te pedí que me contaras sobre ti.
Sandro, bardzo mi miło cię poznać. Nie wiem, czy zdawałaś sobie sprawę, że La Bandida jest jednym z najchętniej oglądanych seriali w Polsce. Masz tu wielu fanów. Nie mogę się doczekać przyjazdu do Polski i zobaczenia tego pięknego kraju, który znam tylko ze zdjęć. Właściwie mam znajomą, która pochodzi z Polski. Opowiadała mi, że jej babcia mnie ogląda. Nie mogłam w to uwierzyć. Zapraszam cię. Tak, przyjmuję twoje zaproszenie.
Pamiętaj, jesteś bardzo ważna dla dziewczyn.
Sí, pero solamente puedo pensar en mi hija.
Teraz myślę tylko o córce, o niczym więcej.
No puedo pensar en otra cosa.
Serial La Bandida jest oparty na faktach. Co cię najbardziej zainteresowało podczas pracy nad tym projektem? Miło było wcielić się w rolę kobiety o tak silnym charakterze, feministkę.
De una cosa puedes estar seguro.
Maria Alvarado za to odpowie.
Esta mujer, María Alvarado, va a tener que responder.
To fascynujące grać bohaterkę, która naprawdę kiedyś istniała. Urodziła się w latach 20., więc zdobycie wiedzy na jej temat nie było proste. Nie mogłam znaleźć żadnych zdjęć, tylko parę narysowanych portretów. Oczywiście wielu ludzi zna tę historię, ale nie zachowały się żadne pamiątki, dlatego musiałam stworzyć swoją własną Gracielę. Ludzie mogliby pomyśleć, że była złą postacią, ale tak naprawdę była bardzo dobra. Stała się matką, przewodniczką wszystkich kobiet.
Yo sabía que podíamos hablar. Me da gusto que lleguemos a un entendido.
Wiedziałam, że dojdziemy do porozumienia. Oby nasze stosunki były dobre, zwłaszcza że możemy zostać rodziną.
Ojalá que nos podamos llevar bien en el futuro, sobre todo si vamos a emparentar.
Sandro, oprócz tego, że jesteś świetną aktorką, jesteś również piosenkarką, prawda? Tak, zaczęłam śpiewać mariachi, tradycyjne meksykańskie piosenki, mając 9 lat. Szczerze mówiąc, zawsze chciałam być wokalistką, więc gdy skończyłam 21 lat, przeprowadziłam się do Los Angeles.
Un amor valiente que a uñas y dientes defendió tu honor.
Zgłosiła się do mnie wytwórnia z propozycją wydania albumu, ale ich warunkiem było zagranie w telenoweli. Miało mi to zapewnić większą popularność. Ja wtedy nawet nie wiedziałam, jak się gra. Przekonali mnie i wystąpiłam w Ride My Bike. To była moja pierwsza telenowela. Jednak to nie kariera jest dla ciebie najważniejsza. Masz syna? Tak, jestem mężatką od 6 lat, a od 9 lat w związku. Wychowujemy syna. Jestem szczęściarą, że mam taką cudowną rodzinę, a jednocześnie mogę robić to, co kocham. Grać i śpiewać. To jest najlepszy czas w moim życiu. Kiedy jesteś singlem, pojawia się tyle niewiadomych.
Przeżyłam okres, w którym byłam zmuszona sprzedawać swoje prywatne ubrania na utrzymanie w LA. Teraz jestem w idealnym miejscu, pełnym stabilizacji. Rodzina jest moim priorytetem. Dobrze to słyszeć. Życzę ci miłego dnia i dziękuję za rozmowę. Ja również bardzo dziękuję, Marto, i dziękuję wszystkim fanom z Polski za to, że oglądają serial La Bandida. Dziękuję, Polsko.